Szanowna wdowo, szanowna rodzino generała Błasika, szanowni generałowie, szanowni posłowie, szanowni państwo, wszyscy, którzy tutaj przyszliście uczcić pamięć generała. Stoimy w bardzo niesłychanej sytuacji, bo oddajemy hołd i rehabilitujemy w imieniu państwa polskiego generała dwa lata po śmierci, ponieważ przez dwa lata państwo polskie nie miało odwagi upomnieć się o honor i prawdę o poległym swoim żołnierzu. Musiało minąć wiele miesięcy, zanim oczywiste fakty, oczywiste dla każdego myślącego człowieka, który po prostu nie jest tchórzem, można było ogłosić i można było przyjąć w opinii publicznej. Przyzwyczailiśmy się do tego, żeby mówić o obowiązkach żołnierzy. Żołnierze mają kilka ważnych obowiązków, które pewnie nawet każdy, kto nie był żołnierzem, zna. Ale są też obowiązki państwa wobec żołnierzy i obowiązki nas wobec tych, którzy nas bronią, ludzi w mundurach. A pierwszym podstawowym obowiązkiem jest ochrona czci tych ludzi, szczególnie kiedy polegną, kiedy zginą, kiedy odejdą, kiedy zginą na służbie. Generał Błasik, bez względu na to, jakie były przyczyny katastrofy, zginął na służbie, pełniąc służbę wobec państwa polskiego, wobec nas wszystkich, reprezentując nas wobec tych, którzy polegli w Katyniu. Jak zachowało się państwo polskie? Przejdzie to do historii hańby i ci wszyscy, którzy nie byli w stanie obronić swego generała, ci wszyscy, którzy szkalowali, oni przejdą do tej historii, tej najbardziej niechlubnej historii. Dzisiaj może są z tego jakieś zyski polityczne, może ktoś zyskał na tym, że zapomniał, że kłamał, że podpisał jakiś dokument. Ale to wszystko minie. Cześć i honor generała Błasika pozostanie tak jak tych, którzy zginęli w Smoleńsku. A ci wszyscy, którzy brali w tym udział, ci wszyscy, którzy fałszowali historię, ci wszyscy, którzy nie chcieli y, prawdziwego śledztwa, ci, którzy po prostu zamykali oczy na fakty, oczywiste już dzisiaj fakty. Ci wszyscy będą musieli dołączyć do, te, do tych, którzy fałszowali polską historię, do, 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 do fałszerstw o Katyniu, do fałszerstw wielu, wielu innych, które leżą cieniem i piętnem na polskiej historii. Szanowny panie generale, to, co chcemy dzisiaj spełnić, to nasz obowiązek wobec pana. Ale to nie pana zdradzono, zdradzono Polskę. Bo ci, którzy kłamali, ci, którzy tuszowali prawdę, nie wystąpili przeciwko generałowi Błasikowi. Oni wystąpili przeciwko Polsce.
Ale Polska potrafi się upomnieć. Miną lata, miną miesiące i Polska się upomni o pamięć i honor generała i tych wszystkich, którzy zginęli, naszych przyjaciół, wśród których było też wielu moich przyjaciół w Smoleńsku. Mo- może, może dzisiaj jeszcze nie jest czas, żeby każdy Polak, żeby każdy Polak się obudził, ale ten czas nadchodzi. Widać wyraźnie, że z każdym dniem, z każdym miesiącem pamięć o Smoleńsku nie ginie, a rośnie. I rośnie w sposób rzeczywiście chyba zaskakujący dla tych, którzy przeprowadzili tą gigantyczną, być może jedną z największych w naszej historii współczesnej operacji maskującej, fałszującej prawdę. Tak jak w przypadku generała Błasika, jak w żadnym innym nie użyto tylu środków, tylu zabiegów, tylu służb, żeby zamazać o nim pamięć. Dlaczego generał Błasik był taki ważny? Dlaczego y, zniszczenie pamięci o nim było takie istotne? Powód pierwszy to taki, że przy pomocy wiernego żołnierza prezydenta próbowano uderzyć w samego prezydenta. Powód drugi był taki, że generał reprezentował wszystko to, co było najlepsze w polskim wojsku. A powód trzeci to był taki, żeby upokorzyć, upokorzyć nas wszystkich. Państwo polskie i każdego Polaka. Niestety również władze Polski się na to zgodziły. I może oni jeszcze dzisiaj sprawują swoje rządy, ale jeżeli nic w tej sprawie nie zrobią, to nawet ich dzieci będą się wstydziły pamiętać, że oni kiedyś rządzili. Tak będzie. Zapewniam Państwa, że tak będzie, bo tak się toczy historia. Gdzie są dzisiaj kłamcy, spod, którzy kłamali o Katyniu? Oni się dzisiaj wstydzą przyznać do swoich nazwisk tego, co pisali. Znika to z bibliotek ich twórczość. Trudno znaleźć tamte gazety i tamte książki, które oni tworzyli. Tak samo wielu dziennikarzy i polityków będzie biegało po bibliotekach, żeby schować te gazety i te książki, które pisali o Smoleńsku i pisali o generale. Już dzisiaj udają, że tego nie mówili, a za chwilę będą musieli się zapaść pod ziemię. My jesteśmy w stanie oddać hołd generałowi, my jesteśmy w stanie oddać hołd wszystkim poległym, ale on musi zacząć również od rozliczenia winnych kłamstwa. Bo to jest krzywda wyrządzona nie tylko rodzinie, ale to jest krzywda wyrządzona całej Polsce, nam wszystkim. Panie generale, my zaciągnęliśmy się na tą służbę jako wolontariusze. My chcemy pełnić dobrą misję w tej sprawie i ją dopełnimy do momentu, w którym wszystkie sprawy będą wyjaśnione i wszyscy, którzy zostali zniesławieni, a pan szczególnie, będą uczczeni. To jest nasz obowiązek. Cześć pamięci generała, cześć pamięci wszystkich poległych.
Dlatego został zaatakowany. I dlatego w jego właśnie osobie wrogowie Polski chcieli zniszczyć polską armię i polskie dążenie do niepodległości. To, że wy, słabe kobiety, umiałyście stanąć na wysokości zadania, to, że umiałyście podnieść głos w obronie mężów, ale przede wszystkim w obronie Polski niepodległej, wpisuje się w polską tradycję. Ona taka jest. Ileż to razy w ubiegłych stuleciach to właśnie kobiety polskie stawały na progu ojczystego domu i mówiły: non possumus, nie pozwalam, będę broniła wiary, będę broniła patriotyzmu, będę broniła ojczyzny. Wychowam moje dzieci, córki i synów na dobrych Polaków, na prawdziwych Polaków. Tę misję, pani generałowo, pani przejęła we współczesnej Polsce i spełnia ją pani w sposób taki, którym, za, którym zazdrościć mogą przeszłe pokolenia. Za to wszyscy pani jesteśmy wdzięczni. A dzisiaj, gdy pamiętamy o generale Błasiku, chcemy też przywołać pamięć pana ministra Aleksandra Szczygła. Chcemy przywołać pamięć pana generała Gągora. Chcemy przywołać pamięć pana Kazimierza generała Gilarskiego i wszystkich generałów, tych, którzy byli dowódcami rodzajów sił zbrojnych i którzy tam polegli. Polegli, bo to był cios w armię polską. Polegli, bo to był cios w niepodległą Rzeczpospolitą. Chciałbym, pani generałowo, by przyjęła pani ode mnie w imieniu nie tylko zespołu parlamentarnego, ale tych wszystkich senatorów i posłów, którzy są wierni służbie ojczyzny, zobowiązanie, że prawda zostanie ukazana, winni zostaną ukarani, a Rzeczpospolita zostanie odbudowana. Dziękuję bardzo.
Z serca Wam dziękuję za to, że jesteście z nami, że pamiętacie o poległym na służbie dowódcy polskiego lotnictwa. I to w samolocie z tak umiłowanym przez niego znakiem na skrzydłach, biało-czerwoną polską szachownicą, która wówczas została zbroczona krwią wybitnych Polaków i zanurzona w smoleńskim błocie. Krew Polaków, którzy tam oddali życie, na czele ze świętej pamięci panem prezydentem i jego małżonką, sprawiła, że jeszcze bardziej ta szachownica stała się czerwona, by przywołać słowa hymnu polskich lotników. Błoto smoleńskie, które ją zamazało, stało się jeszcze, stało się jakże wymownym symbolem tego, co od tamtej chwili się dzieje. Jak zamazywany jest prawdziwy obraz rzeczywistości na użytek systemu kłamstwa i propagandy. Szanowni Państwo, gor- gorąco dziękuję Wam wszystkim za to, że nie uwierzyliście w to wszystko, co na siłę wiadome media wtłaczają nam już niemal dwa lata. Nade wszystko, że nie uwierzyliście w jedyną możliwą według Rosjan, jakże prymitywną teorię kłamstwa. Pijanego generała wymuszającego na pilotach konkretne zachowania i decyzje. Prawda jest jedna. Prawda kosztuje, ale prawda wobec kłamstwa zawsze wychodzi na jaw, jak to się stało ostatnimi czasy. Ale nie stałoby się to, gdyby nie ludzie tacy jak wy, którzy potrafią myśleć i mają serca oddane sprawom ojczyzny, którzy wierzą w Boga i Jego sprawiedliwość oraz starają się żyć według Jego przykazań. Prawda o świętej pamięci generale pilocie Andrzeju Błasiku, o spokój duszy, którego dzisiaj wspólnie modliliśmy się i którego pamięć czcimy w tej chwili nad jego grobem, zwyciężyła. Potwierdziła jego umiłowanie Polski i wiernej, nieskazitelnej służby pod znakiem biało-czerwonej szachownicy. Mój mąż zawsze był i wierzę, że w pamięci prawdziwych Polaków na zawsze pozostanie szanowanym oficerem Wojska Polskiego. Dziękuję Wam, drodzy rodacy, że byliście z nami przez te wszystkie bolesne dni i że nadal jesteście.
Wasza modlitwa, wsparcie i obecność pomagają nam odzyskiwać wiarę w to, że prawda jest wartością, której żadne układy i siły nie zdołają zagłuszyć i wyeliminować. Niech ten dzisiejszy dzień, gdy umocniliśmy się modlitwą, pozwoli nam iść z przekonaniem, że warto dla prawdy żyć, a czasem warto też i trzeba dla niej umierać, jeśli, w dosło- jeśli nie w dosłownym słowa znaczeniu, to w przenośnym, gdy celowo unika się prawdy, bo jest niewygodna, a trzeba na to patrzeć, słuchać i cierpliwie znosić w nadziei, że kiedyś minie ten czas. Raz jeszcze wszystkim Państwu w imieniu swoim, dzieci i całej rodziny serdecznie dziękuję za Waszą niezłomną postawę. Szczególne podziękowania kieruję do pana ministra Macierewicza. On od pierwszej chwili wspaniale stanął w obronie mojego męża. Jestem panu, panie ministrze, wdzięczna i będę do końca życia. Pragnę podziękować panu redaktorowi naczelnemu Gazety Polskiej, panu Tomaszowi Sakiewiczowi. Gorąco dziękuję Społecznemu Komitetowi w hołdzie generała pilota Andrzeja Błasika. Serdecznie dziękuję za trud włożony w organizację tych dzisiejszych pięknych, wzruszających uroczystości dzielnej, niczym prawdziwy generał, pani Anicie Czerwińskiej z Gazety Polskiej. Dziękuję wszystkim stowarzyszeniom i organizacjom patriotycznym, kombatantom, żołnierzom i harcerzom. Dziękuję wszystkim Państwu za wzięcie udziału w tych uroczystościach, za okazane wsparcie, za tą swoistą obronę żołnierskich dokonań i lotniczego honoru mojego męża. Wierzę, że mój mąż z niebiańskich przestworzy spogląda na nas wszystkich tutaj zebranych wraz z całą polską elitą poległą pod Smoleńskiem i jest niezwykle dumny z naszej postawy. Z serca dziękuję za wszystko Wam wszyscy, moi kochani przyjaciele. Dziękuję bardzo.
Nastąpi teraz ceremonia złożenia kwiatów na grobie generała Andrzeja Błasika. Bardzo proszę delegację o zajmowanie miejsc za wiązankami.